Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to nienawiść. Modląc się, zrozumiałem, że to słowo dla nas powinno być zupełnie obce, obcym, bo skoro ten kierunek jest właśnie taki, że ze świata w naszym kierunku idzie nienawiść, to znaczy, że wśród nas, chrześcijan, nie powinna występować, bo ona w nas uderza, a nie pośród nas ma mieszkać. No oczywiście to jest ewangeliczny ideał, do którego pewno będziemy dążyć całe życie, ale jedno jest pewne i jeden wniosek możemy wyciągnąć z tej dzisiejszej Ewangelii na 100%. Że to, co związane z nienawiścią i sama nienawiść jest zupełnie obce i obca wszystkiemu, co Ewangeliczne. Dlatego brońmy się, aby ona nas nie opanowała. Nie jest to łatwe, ale możliwe. Ta nienawiść, niech o ile przychodzi z kierunku świata czy innych, w naszym kierunku, niech nigdy nie będzie sytuacją, w której dokona się zwrot i od nas popłynie w którymkolwiek kierunku. Niech nas szczerze przed tym i błogosławi Bóg Wszechmogący Ojciec i Syni Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Zapraszam Was serdecznie na wstępniak niedzielny, już o 20 dzisiaj i zachęcam Was do tego, żebyście zakupili gościa niedzielnego w Waszych parafiach czy y, punktach z prasą, ponieważ w tym numerze mamy piękny, y, piękny artykuł o. Archipelagu. Bardzo Was zapraszam do jego przeczytania.